Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w 19. już odcinku mojego programu Własna Trackmania. Jeśli śledziliście moje poprzednie odcinki, to zapewne się mnie zapytacie, dlaczego ja nie pokazuję trasy. Otóż zaczynamy taki specjalny odcinek, w którym będę prezentował wasze trasy i będę je przechodził. Dlaczego jest to odcinek specjalny? Po pierwsze, nagrywam go z komentarzem głosowym. Poprzednie odcinki były bez komentarza. Po drugie, będę pokazywał nie jedną, nie trzy, a pięć tras, dokładnie. Tutaj właśnie pokazuję te pięć tras, które nadesłaliście właśnie w wiadomości prywatnej. Dalej to już są moje trasy, lecz nie będę ich przechodził. Może kiedyś. Jak widzicie, trochę ich stworzyłem, ale niezbyt wiele. Ale dobra, mniejsza z tym. Głównie te trasy to są stadiony, aczkolwiek ja mówiłem, wspomniałem w minutce, żeby to też, że to już mogą być inne środowiska, ale też pustynia i zatoka się znalazła, więc miło, więc na szczęście nie będziemy grać tylko na jednym środowisku, tylko na trzech maksimum, więc nie jest najgorzej. I tak, zaczniemy od pierwszej trasy nadesłanej przez użytkownika, której niestety nazwy nie potrafię wyczytać, aczkolwiek napiszę ją, o ile program do renderowania na to pozwoli. Generalnie tutaj na te niki w Trackmanii nie będę zwracał uwagi, tylko na niki z YouTube'a. I trasa nazywa się Why You Lose 10 CC for This. Trochę to <laughs> dziwna nazwa. Dlaczego ty tracisz 10 cc dla tej trasy? Nie wiem, co to ma znaczyć, ale zagramy. Okej, jakby ktoś pytał, na tych trasach nigdy nie grałem. I tak, mamy trzy czasy, czyli złoto 35, srebro 40 i brązowy medal 49. I zobaczymy, jak teraz mi pójdzie. Już niezbyt dobrze zacząłem. Ale też przyznaję szczerze, że troszeczkę się stresuję na nagraniu. Ale mam nadzieję, że to tylko chwilowe. I jeszcze, jakby ktoś pytał, nagrywam w 50 klatkach na sekundę. Więc zobaczymy, jak wyjdzie. Już się zbliżamy do końca trasy. O, i tutaj dziura. I mamy dwa medale, ale to dla mnie za mało, więc pojedziemy jeszcze raz. Możliwe, że teraz nie będę nic mówił, gdyż chciałbym się skupić.
Dobra, już mamy końcówkę. I zobaczymy, jak tym razem. Czy będzie autor, czy niekoniecznie. No kurczę, co jest? Może teraz się uda? Teraz może tak powolutku. O, pięknie. I mamy autora, czyli nie poszło mi tak najgorzej wcale. Zobaczymy, ile miał autor. O, niewiele go wyprzedziłem. 32,61, a mój czas 32,46, czyli nie popisałeś się tak super, ale ciekawa trasa. Zresztą wszystkie są ciekawe, tak szczerze powiem. I tak, początek na razie dobry, to zobaczymy, jak będzie z kolejnymi trasami. I teraz mamy dwie trasy nadesłane przez użytkownika Bucio52. I tak, za wszystkie trasy będę dziękował, ale to jak ukończę je wszystkie. Dobra, a na razie mamy kolejną trasę. I tym razem złoto 25, srebro 28, brąz 35. I są to w sekundy oczywiście. Oj, tutaj o zakręt dosyć ostry, ale zobaczymy dalej. Tutaj chyba dwie drogi do wyboru. Ja akurat wybrałem tą drugą ścieżkę. Ok, 23,84, więc złoto na pewno jest. Ale autora jeszcze nie. Zobaczymy, ale zobaczymy, ile ma autor. 23,03. Dobra, myślę, że jest to możliwe. Aczkolwiek ja super graczem nie jestem. Ale mam nadzieję, że się uda. Dobra, pojechałem drugą ścieżką. Oj, proszę bardzo, 21,42. Czyli w sumie to też się nie popisałeś zbyt super, ale trasa ciekawa. Zresztą tą samą opinię mam co do tej trasy. No i cóż, złamaliśmy kolejnego autora. Aha, jeszcze druga trasa, no tak, zapomniałem. Tym razem już nieco dłuższa od poprzedniej. No i zobaczymy. Złoto 46, srebro 52, brąz minuta 5. Okej, tutaj rampa.
Ale coś nie bardzo mi idzie. Ale przynajmniej chciałbym dojechać do końca. Żeby przynajmniej zobaczyć, co mógłbym ewentualnie poprawić, zmienić. A, i tu już jest końcówka. 38 sekund. Czy to wystarczy? Wątpię. A nie, już autora mamy, o proszę. Tego się kompletnie nie spodziewałem. 43,16, a mój czas 38,47. I nawet mógłbym o wiele szybciej pojechać, więc nawet nie jest aż tak źle z moją formą. Ale dzięki. Co teraz? Dla Dawida 160PL Gramen PC. A, tak, czyli teraz mamy trzeciego już autora. I zobaczymy, co ty żeś stworzył. Już widzę dużo przyspieszeń. Ale najpierw zaczniemy od kilku zakrętów na dzień dobry. I teraz te przyspieszenia, no dobra. No dobra. Celowo tutaj nie pojechałem z pełną szybkością. Oj. Dobra, jedź jakoś. O, i tu już meta, o proszę. Czyli znów mamy złoto. I autora też przy okazji. 27,78, a mój czas 24,91. Okej, czyli już mamy czterech... Nie, tak, dobrze, cztery trasy już złamane. I już teraz została ostatnia trasa Hurry Up, czyli po polsku oznacza śpiesz się. Przez użytkownika... Tak, ta trasa została nadesłana przez użytkownika Rotaker. I tutaj już czuję wyzwanie, ponieważ tak, mamy środowisko Zatokę. Tutaj może być wyzwanie, gdyż Rotaker jest podobno mistrzem Trackmanii, gdyż wchodziłem na jego kanał i tam widziałem kilka rekordów świata, więc może być naprawdę ciężko, ale zobaczymy. Tym razem już czasy są bardziej zbliżone do siebie. Złoto 30,5, srebro 31,5, brąz 33. Sekundy oczywiście. No i zobaczymy. Dobra, tutaj wskakujemy na kolejną drogę, pętelka. Tak, bardzo fajna trasa, przyznaję. Tylko jak ją zakończymy? 31,60, tylko brąz. Coś czuję, że będzie ciężko.
Nie, jeszcze raz. Tak, 10 setnych mi zabrakło do srebra. Sekunda 10 do złota. Okej, moi drodzy, mam złoto. I jakby ktoś pytał, wróciłem do nagrywania w 30 klatkach, gdyż jednak jak nagrywałem w 50, to mnie tak to wkurzało, że już musiałem zmienić. I powiem wam szczerze, że już od razu lepiej. Tylko teraz będę miał taki problem, że jak to będę montował, to w ilu klatkach dać cały materiał ostatecznie. I tutaj będę miał problem, ale jeszcze pomyślę. Zdobyłem złoto, autor tu ma 29,70, co muszę przyznać, to jest naprawdę będzie diabelnie trudno.
Dobra, moi drodzy, na tej trasie już zacząłem jeździć ponad godzinę i niestety nie mam dobrych wieści. Otóż, jak widzicie, mój czas się nie zmienił, czyli dalej jest 30:44 i powiem wam szczerze, ale naprawdę szczerze, że już szybciej nie jestem w stanie tego pojechać. Naprawdę. Jak widzicie, autor naprawdę pojechał tutaj znakomicie. Zresztą ja nie wiem, jakim cudem ty masz czas poniżej 30 sekund, ale naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Tutaj widzicie, że nie mogę w ogóle w żaden sposób wyprzedzić duszka. Owszem, tutaj w tym momencie mogę go wyprzedzić, ale pod koniec po prostu nie jestem w stanie go wyprzedzić po prostu i tyle. No i co mógłbym powiedzieć? No i co mógłbym powiedzieć? Jeszcze raz gratulacje. Ale na szczęście mam złoto, więc przynajmniej tyle dobrego. Autora niestety nie udało mi się zdobyć, więc zostałem złamany, ale poprzednie trasy się udały. I muszę wam jeszcze powiedzieć, że różnica, jeśli chodzi o poziom trudności między tą trasą a pozostałymi, jest naprawdę ogromna, bo te pierwsze cztery trasy nawet poszły łatwo, a ta trasa jest naprawdę diabelnie trudna, jeśli chodzi o czas, bo sama trasa nie jest aż taka trudna, tylko czas jest diabelnie trudny. No i tak, chciałbym bardzo podziękować za wszystkie trasy, naprawdę wszystkie są fajne. No i oczekuję na więcej waszych tras. Jeżeli jeszcze ktoś z was nie wziął jeszcze udziału w tej zabawie, to gorąco zapraszam. No i cóż, myślę, że to już byłoby na tyle. Tak więc 4 z 5 medali autora udało mi się zdobyć, więc uważam, że i tak jest dobrze. I oczekujcie na kolejne odcinki z własnej Trackmanii. Myślę, postaram się właśnie odcinki właśnie nadawać co miesiąc, czyli następny będzie 27 sierpnia, potem 27 września i tak dalej. No, tak więc jeszcze raz dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych filmikach.